Dzień dobry, taki poniedziałkowy teleporanek, niespodziankowy teleporanek. Słuchajcie, Dorota Ożóg z tej strony, bardzo Wam serdecznie dziękuję za wszystkie komentarze, wszystkie wiadomości, które do mnie piszecie, że teleporanki Wam pomagały każdego dnia. Do niedawna teleporanki były o godzinie dziewiątej na żywo, były to dosyć długie transmisje, natomiast bardzo, bardzo rozwojowe. Więc pomyślałam sobie, że skoro takie jest zapotrzebowanie i tak miło to odbieracie i tak rzeczywiście jest to taką wartością, to może warto by było wrócić do tele, naszych teleporankowych transmisji. Witajcie, witajcie, nie wiem kto jest, bo mi się nie wyświetla. Dajcie znać. Natomiast wracamy, ale tylko na chwilę. Czy można, czy można dzięki jednemu fragmentowi książki odmienić bieg swojej historii? Czy może tak być, że jeden mały fragment w książce może na nas tak wpłynąć, że zupełnie zmienia się trajektoria naszego, naszego losu? Może tak być. Słuchajcie, może tak być. I w naszych teleporankach będziemy się dzielić tylko krótkimi fragmentami książek. Dzisiaj podzielę się z Wami pewną książką, książką, która będzie również dzisiaj o godzinie dwudziestej na naszym rozwojowym live'ie, bo w każdy poniedziałek o dwudziestej em, dzielimy się książkami, które otwierają nasz umysł, które zmiękczają nasze serca. Dzielimy się książkami, które na nas pozytywnie wpływają, więc w każdy poniedziałek o dwudziestej się to odbywa. Natomiast o dziewiątej rano, od poniedziałku do piątku, malutki fragment. I chcę Wam bardzo przeczytać dzisiaj pewien fragment właśnie z książki, która będzie dzisiaj wieczorem o dwudziestej na dłuższej transmisji rozkminiana. Cieszę się, że jesteście. Ania, Wiktoria, cześć, cześć dziewczyny. Więc przeczytam króciutki fragment książki i proszę Was, dajcie znać w komentarzu, co Wam ten fragment mówi. Czy rzeczywiście jest intrygujący, interesujący, czy rzeczywiście może być tak, tak, że tak przykuje naszą uwagę, że tak da nam do myślenia, że zasieje ziarno, e, zasieje w nas ziarno, które później będzie owocować innym rodzajem myśli, e, a inny rodzaj myśli będzie owocować innymi emocjami, a inne emocje zaowocują podejmowaniem innych decyzji, a inne decyzje zaowocują inną jakością e, życia zupełnie. Dobra, żeby nie przedłużać, e, czekajcie, tylko się usadowię. O właśnie.
To jest książka, w której mm, listy starego diabła do młodego. <laughs> Wiem, jak to brzmi, ale książka ta ukazuje e, kilka listów, w których e, pokazywane jest, jak jesteśmy podstępnie zwodzeni, kuszeni, jak wykorzystywane są nasze słabości, jak jesteśmy, jakim czasem próbom jesteśmy poddawani, czasami tak sprytnym, tak zawiłym, że rzeczywiście nawet jeśli chcemy podjąć właściwą decyzję, to jesteśmy tak omotani, tak jesteśmy zawładnięci, że wszystko nam się wydaje inne niż jest w rzeczywistości. I w jednym z takich listów, czyli listy polegają na tym, że doświadczony, doświadczony diabeł uczy młodego, jak właśnie nas kusić, jak z nami postępować, jak te podstępy czynić, żebyśmy się dali zwieść. I popatrzcie, jeden niesamowity fragment mówi o tym. Musisz zatem ukryć przed pacjentem prawdziwy cel pokory. Pokora to mój ulubiony temat, bo ona jest fałsz, ona jest absolutnie bardzo często źle rozumiana. E, już o tym było wiele razy, jest też o tym w Kawie z Bogiem, e, było też o tym w Teleporankach. Popatrzcie, jakie to są ważne tematy. Ukryj zatem przed pacjentem prawdziwy cel pokory. Niech nie myśli, że jest ona zapomnieniem o samym sobie, lecz że jest pewnego rodzaju opinią niezbyt pochlebną o jego własnych talentach i charakterze. Jak wnioskuję, posiada on rzeczywiście pewne talenty. Ugruntuj w jego świadomości przeświadczenie, że pokora polega na wmawianiu w siebie, że talenty te są mniej cenne niż on o nich sądzi. Ugruntuj w nim przekonanie, przeświadczenie, że pokora polega na wmawianiu w siebie, że talenty, że talenty te są mniej cenne niż on o nich sądzi. Popatrzcie, czy nie jest tak, że my, chcąc być pokorni, bo nas nauczono, że pokora to jest właściwa droga, że trzeba być pokornym, ale chcąc być pokorni właśnie popełniamy błąd w rozumieniu tego, czym jest prawdziwa pokora. Często myślimy, że pokorą jest właśnie umniejszanie sobie, że pokorą jest niewiara w siebie, że pokorą jest e, sabotowanie swojego potencjału, swoich marzeń, że to jest pokora, że stawianie siebie na końcu. I to oczywiście tak, że inni powinni być dla nas ważniejsi, ale nie My myślimy, że kiedy stawiamy siebie na końcu, czyli nie idziemy nawet za głosem serca, po prostu nie jesteśmy dla siebie ważni, myślimy, że jesteśmy beznadziejni, to jesteśmy pokorni. Popatrzcie, jaki łatwy można, to taka niby mała różnica, a daje gigantyczne, gigantyczne po prostu um, różnice w, właśnie w interpretacji. Dzięki stosowaniu tej metody tysiące ludzi uważa, że pokora, uwaga, dzięki stosowaniu tej metody, czyli podpuszczaniu nas, że pokora to jest, e, e, to jest niewiara w siebie. Dzięki stosowaniu tej metody tysiące ludzi uważa, że pokora to piękne kobiety usiłujące uwierzyć, że są brzydkie. Że pokora to, powtórzę, że pokora to piękne kobiety usiłujące uwierzyć, że są brzydkie. Inteligentni mężczyźni usiłujący uwierzyć, że są głupcami. A ponieważ to, w co próbują uwierzyć, może być w pewnych wypadkach oczywistym nonsensem, nie potrafią w to uwierzyć. Nam z kolei, nam z kolei diabłom daje to okazję do wytworzenia sytuacji, w której myśli ich wiecznie obracać się będą, myśli ich, wie, nasze myśli wiecznie obracać się będą wokół własnej osoby w usiłowaniach zmierzających do osiągnięcia tego, co niemożliwe. Usiłowaniach zmierzających do osiągnięcia tego, co niemożliwe, ponieważ nie będziemy wierzyć w siebie, ponieważ będziemy umniejszać nasze talenty, ponieważ będziemy siebie sabotować. Cześć Marianka! Ponieważ będziemy myśleć, że jesteśmy beznadziejni i to, co jest niemożliwe, to, co wielkie, to, co na wielką skalę, to, co, to, co może nas ekscytuje i, byśmy, i jest pragnieniem naszego serca i czujemy, że mamy do tego talent, ale umniejszamy sobie, wmawiając, że nie mamy na to czasu, że nie mamy na to potencjału, że nie mamy nawet, że ten talent nie jest wystarczający, że nie mamy zasobów. Będziemy ciągle jak w kołowrotku usiłować tylko, tylko usiłować, ponieważ nie będzie to połączone z wiarą, że możemy to zrobić. Popatrzcie, jaki ten fragment jest niesamowity. Nie będę się tu więcej rozwodzić, ponieważ te <laughs> transmisje o dziewiątej mają być tylko zajawką do za, zarzuceniem ziarna do naszych serc, żeby pomyśleć, czy to, w co wierzę, jest prawdą. Czy to, w co wierzę, jest prawdą? Uwielbiam to pytanie. Czy to, w co wierzę, jest prawdą? Ty, czy to, w co wierzę na swój temat, jest prawdą? Czy to, w co wierzę, że nie mogę, że nie nadaję się, że, że, że nie jestem wystarczająca, czy to jest prawdą? Czy to jest właśnie tym działaniem, tym kuszeniem po to, żebyś tego nie zrobiła, żebyś tego nie osiągnęła? Bo jeśli to zrobisz, To wejdziesz w jasną stronę mocy, bo jeśli to zrobisz, to nie tylko ty wejdziesz w stronę mocy, ale i, po, i, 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 po, i pokażesz tę drogę innym. Dlatego, dlatego jesteśmy tak bardzo mocno poddawani tym, e, tym pokusom, tym, e, takiej, dlatego tak bardzo mocno, e, tak bardzo mocno są w nas te wątpliwości na temat naszej, nas samych. Wątpliwości na temat nas samych. Dlatego, bo to jest źródło wszystkiego, bo to jest źródło owoców, owoców, które e, wprowadzają w życie więcej światła. Nie mówię tu o jakichś wielkich osiągnięciach, ale o po prostu bardziej, e, e, bardziej pogodne życie. Całuję, zapraszam o dwudziestej, będzie dłużej o tej książce. Listy starego diabła do młodego. Wszystkiego co najlepsze. Dajcie znać w komentarzu, co na ten temat myślicie. Dajcie znać koniecznie w komentarzu i bądźcie o dwudziestej. Dobrego dnia.